Cześć byczki, witam Was w horoskopie na październik. Zobaczmy, jakie będą dla Was niespodzianki, ostrzeżenia, co karty Wam radzą, jak praca, miłość. No zobaczmy też, o czym myślicie. No i zacznijmy od wyzwania, czyli tematu przewodniego miesiąca. Wyzwanie Wasze, dziewiątka, dziewiątka mieczy, czyli karta, która mówi o tym, że w październiku macie się przestać czymś martwić. Musicie zakończyć jakieś takie pesymistyczne podchodzenie do spraw, do rzeczy. Może być takie czarnowictwo. Ktoś może pisać czarne scenariusze, ktoś może nie dostrzegać jakiegoś optymizmu w jakichś sytuacjach, w relacjach na przykład. W ogóle możecie się zamartwiać bardzo, bardzo dużo, więc w tym miesiącu chodzi o to, żebyście przestali. Żebyście przestali się czymś martwić, żebyście mogli sobie spokojnie spać, żebyście przestali w głowie tworzyć scenariusze, które może się, może się gdzieś tam zrealizują, a może nie, bo dziewiątka mieczy to jest taka, w pewnym sensie też taka klatka, tak? Zamknięcie w takiej klatce myślowej, kiedy my cały czas intensywnie myślimy, nawet jak śpimy, to myślimy, tak? Kładziemy się do łóżka, cały czas o czymś myślimy, cały czas coś nie daje spokoju, więc w dziewiąt-, więc w październiku chodzi o to, żeby po prostu przestać się martwić, żeby przestać, żeby się zdrowo wysypiać, żeby przestać snuć tysiące e, jakichś planów, co będzie, jak będzie i w ogóle tutaj ktoś się mocno czymś może przejmować, tutaj stres może się pojawiać, lęki jakieś, no takie depresyjne stany też. Natomiast chodzi o to, żeby przestać, przestać tak intensywnie o czymś myśleć, po prostu. Zobaczmy dalej. O czym Wy tak myślicie w takim układzie? Trójka kielichów. Możliwe, że niektórzy z Was myślą o jakichś relacjach. Relacjach, o jakimś spotkaniu, które mogło mieć miejsce, a które dopiero będzie miało miejsce. Więc tak naprawdę no, gdzieś tutaj te myśli nasze w tej dziewiątce mieczy no, mogą być takie istotne, bo mogą mówić o tym, że myślimy o tym, co już było, a czego się nie da zmienić, co ja bym zrobiła i tak dalej, czyli takie trochę bezsensowne już, prawda, myślenie. A też tutaj ktoś może intensywnie myśleć o jakimś spotkaniu, jakimś wyjściu, o jakimś zaproszeniu, o jakiejś randce. I też, no, co będzie, jak będzie, co się wydarzy, więc też ktoś nie może spać po nocach, bo tak jest po prostu podekscytowany na przykład jakimś zdarzeniem, albo ktoś się boi, nie chce iść na to wydarzenie, więc gdzieś tutaj cały czas takie myśli o tym, snucie planów, jak to będzie, no takie trochę wychodzenie na przy-, no, do przodu, można by powiedzieć, tak? Ta trójka kielichów mówi o jakichś właśnie spotkaniach, o jakiejś być może rozmowie, może mówić o jakimś porozumieniu, dogadaniu się dla innych.
Dla niektórych byczków może mówić o romansie, że ktoś myśli o jakiejś rozmowie, która miała miejsce, ktoś myśli o tym, kogo gdzieś tam zobaczył, poznał. No tutaj może chodzić też o jakiś romans, jak najbardziej. Może po prostu widzieliście też pewną sytuację i po prostu nie wiecie, jak teraz się zachować w stosunku na przykład do, <clears throat> do tej sytuacji. Więc też to może Wam nie dawać spokoju. Więc gdzieś ta trójka kielichów, no tutaj jest jakaś taka myśleniowa. Ktoś coś rozpoczyna i tu będzie jakaś, no w ogóle tutaj jakieś na przykład, bo trójka kielichów może mówić też o jakichś, na przykład jakichś awansach, o tym, że tutaj jest celebrowanie czegoś, no, że jest okazja do świętowania czegoś, tak? Więc też możecie o tym intensywnie myśleć. Może być tak, że na jakiejś imprezie, spotkaniu powiedzieliście kilka słów za dużo i też przeżywacie to, po co ja to mówiłam, niepotrzebnie i tak dalej, więc też tak może być. Albo chcecie się zachować zachowawczo, nie chcecie o czymś mówić, więc gdzieś tutaj obawiacie się, że ktoś od Was jak wyciągnie jakieś informacje o tym spotkaniu, bo też tak może być. Ta trójka kielichów, no, mówi o takich kwestiach. Wy cały czas o tym intensywnie myślicie. Zobaczmy, co się takiego wydarzy w tym miesiącu. As mieczy będzie miała miejsce jakaś rozmowa. Będzie szansa na wytłumaczenie sobie czegoś, na wyjaśnienie sobie czegoś. Będzie szansa na jakąś szczerą rozmowę, ale też na pozbycie się, czy też zakończenie przyjaźni, relacji, rozmów, w ogóle jakichś kwestii związanych z czymś, z kimś, co Wam nie służy. Więc tutaj ten as kielichów, on mówi o takich szczerych rozmowach, otwartych rozmowach, o tym, że tu można no, powiedzieć prawdę w oczy, tak? Jeśli było coś, co Wam nie podoba się, to Wy to powiecie. Jeśli, um, jeśli um, taka szczera rozmowa po prostu. Um, Natomiast um, tutaj też właśnie te szczere rozmowy się przede wszystkim pokazują. Um, W asie mieczy może być też kwestia tego, że Wy wpadacie na jakiś fajny pomysł, więc też analizowanie tego pomysłu tutaj się pokazuje. No, gdzieś możecie znaleźć w tym asie mieczy bardzo rozsądne rozwiązanie jakiegoś problemu, jakiejś sytuacji, bardzo takie mądre, cwane podejście do pewnych rzeczy gdzieś tam w tym asie mieczy. Jest szansa na załagodzenie pewnych kwestii, na wyjaśnienie sobie, na jakąś rozmowę, taką rozmowę konkretną, rzeczową z argumentami, ale też, tak jak mówię, odcięcie się od czegoś. Dla niektórych, no może jakaś rozmowa z lekarzem dotycząca jakiejś operacji, być może jakiegoś zabiegu, może ona też niekoniecznie akurat operacja, ale jakiś zabieg chirurgiczny zazwyczaj. Natomiast no, może chodzić o jakieś upiększanie siebie na przykład też, więc też tutaj jakieś takie zabiegi, rozmowy na ten temat. Więc ogólnie takie szczere rozmowy Was czekają w tym miesiącu. Zobaczmy niespodzianki, czyli coś miłego na październik.
Król kielichów. Król kielichów może mówić o osobie z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion, ale to może być ojciec, to może być wasz partner, druga połówka. A więc niespodzianką dla niektórych może być poznanie kogoś, co do kogo poczujecie jakąś, jakieś uczucie. A coś może się zacząć dziać. Dla innych niespodzianką może być jakieś porozumienie, dogadanie się na przykład z ojcem. No, król kielichów, tak jak mówię, może oznaczać kogoś, czyli dla kogoś no, poznanie jakiejś osoby, która będzie was wspierać. Może być niespodzianką to, że ktoś do was, jakiś mężczyzna raczej, podejdzie w taki sposób, w sposób taki bardziej na przykład po ojcowsku, bardzo miły, bardzo dobry. Na przykład szef, który okazuje takie zrozumienie, więc no też bardzo, bardzo dobre. I to może być dla kogoś no takie wow, niespodzianka, że szef was zrozumie, na przykład chcecie wolne, potrzebujecie jakieś wolne sobie wziąć nagle, coś się wydarzyło i po prostu w jakiś sposób baliście się podejść do szefa, no jak mu to powiedzieć i tak dalej, a to się okazuje, że on was całkowicie bardzo dobrze rozumie, więc gdzieś tutaj taka kwestia się też pojawia, ale niespodzianką może być jakiś gest. Ktoś może wykonać gest w waszym kierunku. Tak jak mówię, zaproszenie, bo tu się pojawia jakieś właśnie cały czas zaproszenie, spotkanie, więc tu może być jakaś inicjatywa, chęć tego, że ktoś was chce poznać. Komuś możecie się spodobać i mm, lub ktoś wami. Tutaj ten ktoś jest otwarty na dialog, ktoś jest otwarty na spotkanie, na rozmowę i wychodzi z jakąś inicjatywą, więc pamiętajcie, energia jest zamienna, możecie to wy wyjść z inicjatywą lub obawiacie się wyjść z inicjatywą, bo na przykład nie wiecie, czy ten ktoś, jak on się zachowa w stosunku do waszej propozycji. Ale może być tak, że to ten ktoś wychodzi z tą inicjatywą, to może być dla was jakaś niespodzianka. E, oczywiście może być w pracy jakaś e, możliwość, e, z którą wychodzi szef. I to też, no, skoro niespodzianka, coś miłego wam proponuje. Zobaczmy ostrzeżenia. No właśnie, wieża nam wyszła w ostrzeżeniach, czyli uwaga na kłótnie, awantury, niepotrzebne jakieś spięcia, które mogą wyjść też na tej imprezie albo na tym spotkaniu, na randce, gdzieś, gdzie będziecie, bo jednak, tak jak mówię, no wy myślicie cały czas o czymś, więc, mm, więc uwaga na przykład na takie kwestie. Ale w ogóle uwaga na niepotrzebne kłótnie, na jakieś y, karty ostrzegają przed jakimiś takimi też nieprzewidzianymi sytuacjami. Możecie coś zobaczyć, możecie się czegoś dowiedzieć, więc nie reagujcie spontanicznie, nie, nie denerwujcie się od razu, nie stresujcie się, bo tutaj trzeba z tym zawalczyć, tak? A może to być dla Was jakaś stresująca informacja, czy też irytująca. Wieża może mówić właśnie o załamaniu, o tym, że no, może się coś zakończyć. No wieża, no może coś runąć nagle, tak? I może być taka sytuacja, karty ostrzegają przed tym. Karty ostrzegają właśnie przed być może takim trzymaniem się kurczowym czegoś, co może się popsuć w tym miesiącu, tak? Czyli jakieś relacje, które może były pozorne, znajomości, które też może nie do końca były szczere, dlatego tutaj ten as mieczy, szczere rozmowy. I coś może się rozpaść, jakaś kłótnia, jakaś awantura, jakaś przyjaźń, prawda? Więc karty ostrzegają przed takim kurczowym trzymaniem się czegoś, co tak naprawdę nigdy, lub mogliście wyczuć, że to nie jest to, że to nie, nie tego oczekiwaliście, że na przykład przyjaciel, przyjaciółka przestał was wspierać, że coś jest nie tak. I tutaj tak jakby karty ostrzegają właśnie, no nie trzymaj się tego kurczowo, skoro czujesz, że coś jest nie tak, to najwyraźniej tak właśnie jest. I wieża pozwala jakby odbudować coś na nowo, ale zostawiając za sobą właśnie te, no być może relacje, znajomości, tak, które nie były trwałe, które były nieszczere. Więc gdzieś tutaj, no ja bym powiedziała, że coś się okazuje i karty ostrzegają przed tym, żeby się właśnie raz nie wdawać w jakieś niepotrzebne kłótnie, awantury, a dwa po prostu nie trzymać kurczowo jakichś relacji, które mm, lub no na siłę nie wierzyć w coś, co się Wam wydawało na tej zasadzie, bo jednak wieża pokazuje prawdziwe oblicze e, różnych sytuacji, czasem ludzkich twarzy, więc e, czy ludzkich zachowań. Więc gdzieś tutaj no, karty ostrzegają właśnie przed takimi sytuacjami, że może być, mieć miejsce sytuacja trudna dla Was, może przykra, ale żeby w jakiś sposób się nad nią nie, nie rozwodzić, tylko po prostu, żeby, żeby zacząć budować, wyciągnąć z niej pozytywne na pewno argumenty, wnioski i zacząć budować coś nowego. Więc gdzieś tam, jeżeli tak miało się wydarzyć, to znaczy, że to był znak dla Was, że po prostu ten ktoś, czy ta sytuacja, no po prostu no nie była Was warta. E, powiedzmy, mówiąc tak ogólnie. Natomiast zobaczmy w takim układzie, co karty Wam radzą. Sprawiedliwość, dokładnie, podchodzić obiektywnie do pewnych rzeczy. Tutaj ta, ten obiektywizm będzie ważny dla Was w tym miesiącu. Sprawiedliwość mówi o tym, żeby tak czytać wszystko, co się podpisuje. Sprawiedliwie oceniać ludzi, sytuację, podchodzić sprawiedliwie do jakiejś decyzji, starać się równoważyć pewne rzeczy, pewne kwestie, analizować przede wszystkim. Zanim coś powiecie, no to przeanalizujcie najpierw jakąś sytuację, wyciągnijcie dobre wnioski z niej, więc gdzieś tutaj takie bycie uczciwym w stosunku do innych, w stosunku do siebie również, bo tutaj też może o to chodzić. Więc gdzieś ta sprawiedliwość właśnie o tym mówi. Może komuś radzić też załatwienie jakichś spraw w sposób właśnie taki sprawiedliwy, dobry dla dwóch stron, nie tylko dla jednej, więc gdzieś tutaj ta równowaga dlatego jest pokazana, żeby właśnie równoważyć pewne kwestie, pewne rzeczy. Być może w rozmowach jakieś takie wyciąganie wniosków, analizowanie danej sytuacji, tak? Ale takie sprawiedliwe, uczciwe ogólne podejście do wszystkiego, więc te karty Wam to radzą. Może załatwienie jakichś spraw urzędowych również dla niektórych, sądowych też. Może rozmowa z adwokatem dla niektórych, bo tutaj również to się pokazuje. Zobaczmy, jak praca. Szóstka kielichów i czwórka kielichów. W pracy, w pracy mogą być powroty. Powroty być może spotkania z osobami, z którymi dawniej pracowaliście, a które na przykład już nie pracują, zmieniły sobie firmę. Ale szóstka kielichów to jest powrót do takich być może tradycyjnych też jakichś koncepcji, ale może by mówić o tym, że wracamy też do jakichś kwestii, spraw starych klientów, starych koncepcji jakichś, starych planów, więc gdzieś tutaj jest taka kwestia porządkowania pewnych rzeczy również, być może jakieś porządki w pismach, czyli jakaś archiwizacja dla kogoś. No, szóstka kielichów może mówić o sentymentach do czegoś, do kogoś. Może mówić o takim podejściu bardzo miłym do jakichś spraw. Natomiast ta czwórka kielichów, czwórka kielichów mówi o jakiejś szansie, okazji, okazji, która się pojawia, no i o tym, że ktoś będzie się nad tym zastanawiał, czy przyjąć tą szansę, czy też nie, więc gdzieś tutaj ktoś może długo oczekiwał na jakiś awans, ktoś może długo oczekiwał na jakąś premię, na jakąś rozmowę, na jakąś możliwość i tutaj, no, jak gdyby w tym miesiącu się to pojawia. Pytanie, czy to wykorzystacie. No więc gdzieś um, może być powrót starego pracownika też, tak? Jakieś takie propozycje, tak jak mówię, na które czekaliście. Otwarcie się na coś, na coś, na co od dłuższego czasu być może się nastawialiście, więc tutaj jakieś być może współpraca z jakimś klientem, no jakaś taka, jest jakiś pomysł. Ktoś daje komuś szansę, jest jakaś możliwość, która się pojawia w pracy, więc gdzieś w tej czwórce no, kielichów jest taka opcja, aczkolwiek no, nie mam, nie, nie karty nie, nie, nie sugerują, czy wy na to odpowiecie w jakiś sposób. Będziecie się zastanawiać na pewno. Myślę, że tutaj dużo wspomnień może się pojawić, a dużo rozmów, dużo jakichś właśnie takich sentymentów. Mamy kielichy, więc gdzieś tutaj to się pojawia. Natomiast jeśli szukacie pracy, możecie aplikować do jakiejś pracy, gdzie już próbowaliście. Pojawia się jakaś możliwość, szansa, ktoś będzie chciał Wam dać jakąś y, pracę, może jak coś zaoferować, natomiast Wy będziecie się zastanawiać nad tym. Y, to może być też ktoś z przeszłości, to może być ktoś, kogo znacie. No, szóstka kielichów może mówić, tak jak mówię, o jakichś takich sentymentach. Może mówić też o tym, że ktoś zastanawia się na przykład nad pracą z dziećmi, więc lub w jakimś miejscu, w którym już pracował, więc tutaj też to się pojawia. Zobaczmy, jak relacje.
A w relacjach miecze, rozmowy. No właśnie, tutaj też trochę było o tych rozmowach, pojawiał się as mieczy, że jakaś szczera rozmowa, szansa na wyjaśnienie sobie czegoś. No tutaj w relacjach faktycznie może być trochę ostro, powiem, bo dla niektórych jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia, ktoś chce kogoś, partner, partnerka lub partnerka, partnera, tak, przekręcić na swoją stronę. No tutaj jest taka, powiem tak, obydwa, obydwie karty mówią o rozmowach. Z tym, że rycerz kielichu, rycerz mieczy mówi o takich rozmowach wzburzonych, o tym, że ktoś próbuje na siłę a na przykład porozmawiać, że ktoś nie daje za wygraną, ktoś stawia na swoim za wszelką cenę, ktoś dąży tutaj do wytłumaczenia swojego jakby na przykład zachowania, czy tego, żeby próbować wpływać na drugą osobę. Rycerz mieczy może być taką czarną owcą w rodzinie również, czyli ktoś, kto nie widzi swoich w ogóle błędów, tylko widzi wszystko, co inne dookoła, chciałby jak najwięcej uzyskiwać od innych, więc tutaj też ten rycerz mieczy się pokazuje, mówi o tym. Więc jakieś nieporozumienia, kłótnie, ale będzie można sobie je wyjaśnić, bo pazik mieczy spokojniejsza energia, ale mówi o szczerości, otwartości, o tym, że ktoś z kimś chce o czymś porozmawiać, ale pazik mieczy może być kimś, kto śledzi kogoś, więc tutaj może być też kwestia braku zaufania w relacjach. Stąd może kłótnia, nieporozumienie. Ktoś może widzi, że albo zauważa, że na przykład partner czy partnerka, no gdzieś tam przeglądają portale, które sprawdzają, weryfikują Was, więc na tej zasadzie. Więc no tutaj stąd na przykład złość w stosunku do tego. Dlatego mówię brak zaufania, bo tutaj potrzeba szczerej rozmowy, tutaj trzeba sobie coś wyjaśnić. No tu się relacje troszeczkę rozchodzą z jakichś powodów i dobrze by było porozmawiać na, taki, na, na ten temat, natomiast na ten temat Waszych problemów, ale tak jak mówię, może nie być łatwo, bo tu ktoś nie daje za wygraną, ktoś może naciskać, ktoś może tu manipulować trochę. No, Pazik Mieczy mówi o takiej szczerej, otwartej rozmowie, ale tak jak mówię, może mówić również o tym, że takiej dociekliwości, o tym, że też ktoś docieka, bo chce wiedzieć, ale może mówić o śledzeniu drugiej osoby, więc też takim braku zaufania trochę. Mm, jeszcze z tym rycerzem mieczy, który jest taki trochę agresywny, tak? Taki trochę ostry, na ostro może więc traktować czy mówić, więc gdzieś tu może paść trochę gorzkich słów. Um, więc faktycznie jakieś takie są kwestie do obgadania w tym miesiącu. No, niezgodności jakieś, ktoś komuś coś będzie próbował przetłumaczyć, ktoś nie będzie się z kimś zgadzał, więc tutaj też tak jest. Dobrze by było na spokojnie porozmawiać o czymś, coś sobie wyjaśnić. Natomiast jeśli jesteście singlami, możecie kogoś poznać, to może być ktoś z żywiołu powietrza, bliźnięta, waga, wodnik.
Ale tu też nie będzie łatwo w tych rozmowach. Tu ktoś może stawiać na swoim, oczywiście Wy możecie być w energii również rycerza mieczy, więc to Wy możecie stawiać na swoim, więc jakieś takie próby rozmów będą, niezgodności będą. Tutaj ktoś kogoś może też śledzić na social mediach, e, więc gdzieś no też tak może być, że ktoś kogoś obserwuje w ogóle. E, więc możecie mieć jakiegoś takiego wielbiciela, który gdzieś tam się na przykład pojawia. Ale też, tak jak mówię, no, jakieś rozmowy się zapowiadają, ale niekoniecznie spokojne. Pozdrawiam, cześć.